Hejka kochani, dzisiaj przychodzę do Was z pięcioma maseczkami domowej roboty na zimę. Mam nadzieję, że Wam się przydadzą te moje przepisy i bardzo ładnie odświeżą, nawilżą i odżywią Wam cerę na twarzy. Pierwszą maseczką, którą będziemy przygotowywać, będzie to maseczka z awokado, która jakby pomoże Wam w walce z suchością skóry podczas zimy. Bo jak wiadomo, zimą właśnie wszędzie są porozkręcane na maksa wręcz kaloryfery, ogrzewanie wszelkiego rodzaju i które to bardzo, prawda, wysuszają nam właśnie skórę. I będziemy właśnie wykonywać taką maseczkę i zaraz Wam powiem, co do tego będzie nam potrzebne. Do maseczki z awokado będziemy oczywiście potrzebować awokado. Ja już mam tutaj takie właśnie wyciągnięte awokado, już je troszeczkę widelcem porozgniatałam. Do tego dodamy sobie kilka kropli oliwy z oliwek, niewielką ilość. Teraz sobie, sobie to wszystko razem wymieszamy. I taka maseczka, słuchajcie, bardzo ładnie nawilży Wam właśnie tą zmęczoną i suchą skórę podczas właśnie zimy. Bardzo dobrze jeszcze Wam złagodzi podrażnie, taką właśnie suchą, podrażnioną skórę. I taka maseczka dostarczy Wam witamin, minerałów i antyoksydantów. Tą maseczkę położymy sobie na twarz i będziemy ją zmywać po paru minutach letnią wodą i sądzę, że idealnie się sprawdzi na zimowe wieczory. Kolejną maseczką będzie to maseczka z białka jajka, która idealnie nadaje się do właśnie takiej cery tłustej z rozszerzonymi porami, więc to jest też taki jeden z domowych sposobów na radzenie sobie z rozszerzonymi porami. I bierzemy właśnie sobie jajeczko, z którego jest nam potrzebne białko.
I powiem Wam szczerze, że nie wyrzucajcie żółtka, bo zaraz Wam pokażę maseczkę, która też będzie z wykorzystaniem tego żółtka. Wystarczy po prostu widelcem troszeczkę rozmłócić to białko. I taką właśnie miksturę z białka nakładamy na twarz, zostawiamy do wyschnięcia. Po kilku minutach zmywamy tą maskę i taka właśnie maseczka, tak jak wcześniej Wam powiedziałam, idealnie sobie radzi właśnie z rozszerzonymi porami, a zimą tworzy na skórze taką barierę ochronną przed mrozami. <laughs> Kolejna maseczka to będzie maseczka z płatków owsianych. Do tego celu potrzebujemy płatków owsianych, żółtko jajka, które Wam mówiłam przed chwilą, żeby sobie zostawić, i miód. I teraz wlewamy sobie żółtko, dodajemy miodu i mieszamy. I taka maseczka idealnie y, też złagodzi Wam skórę, która jest właśnie podrażniona od mrozu, od wiatru, który jest zimą. Bardzo ładnie też ją odżywi. I taką maseczkę kładziemy sobie na dwadzieścia minut na twarz, potem spłukujemy ciepłą wodą. I kolejną maseczką będzie maseczka bananowa. Do tego celu oczywiście potrzebny jest Wam banan, którego ja już sobie widelcem rozgniotłam. Wy możecie oczywiście, jeżeli ten banan jest dość twardy, to możecie go wrzucić po prostu do miksera. I do tego dodajemy śmietankę. Ja mam akurat light, ale Wy możecie zwykłą kremówkę dodać albo taką słodką śmietankę. Niedużo, parę łyżeczek. Wszystko to sobie mieszamy i kładziemy na twarz. Zostawiamy na trzydzieści minut, po czym spłukujemy ciepłą wodą. Maseczka Wam bardzo ładnie odżywi skórę, rozjaśni ją i pozostaje, pozostawi taki ładny blask na tej skórze. Ostatnią maseczką, którą chciałam Wam pokazać, jest maseczka mleczna, ale nie będę Wam pokazywać, jak się ją robi, tylko Wam powiem o działaniu i wrzucę Wam linka na dole, bo już pokazywałam Wam, jak robię różne maseczki mleczne właśnie w Darach Natury mleko. I taka maseczka generalnie przywróci Wam P H skóry, Jak również właśnie ochroni Wam tą skórę przed wpływami właśnie pogody zimowej i bardzo ładnie ją też odżywi. Może być to do tego, do takiej maseczki możecie użyć oczywiście mleko, jogurt, śmietankę, kefir, wszystko to, co po prostu produkty, prawda, mleczne. Maseczkę nakłada się na twarz, zostawiacie ją na dziesięć piętnaście minut, po czym zmywacie zimną wodą. Mam nadzieję, że filmik Wam się przyda i że skorzystacie z moich porad. Zapraszam Was na bloga, na Facebooka i do polubienia filmiku. Do usłyszenia, buziaki, pa!